Witam wszystkich serdecznie, zapraszam do Kącika Hani. Ja jestem Hania, mieszkam w Western Australii od dwudziestu ośmiu lat. I od tych dwudziestu ośmiu lat tutaj pracuję, żyję, moje dzieci się uczą, pracują. Dzisiaj chciałam opowiedzieć o pracy w Australii, ponieważ dostaję dużo takich pytań, y, jak można znaleźć pracę przy remoncie domu, w przeróżnych zawodach, więc tak chcę ogólnie powiedzieć, jak to wygląda. Nie będę opowi- nie będę opisywała pojedynczych zawodów, bo to jest niemożliwe, tylko powiem Wam ogólnie, jak pracy się szuka, jak praca się tworzy. Więc Australia jest kapitalistycznym krajem, bardzo demokratycznym, ale kapitalistycznym krajem. W kraju kapitalistycznym i w systemie kapitalistycznym market sam ustala, co jest potrzebne, co nie jest potrzebne. Ludzie sami tworzą pracę i albo ta praca przeżyje, albo ta praca upada. I zwykle praca jest tworzona w ten sposób, że jeżeli ja jestem świetnym sprzedawcą, zdobędę mnóstwo klientów, którzy będą chcieli płacić mi mnóstwo pieniędzy, to ja wówczas jestem w stanie zatrudnić innych ludzi, bo nie będę w stanie tych klientów obsłużyć. Ich płace, to co mi klienci płacą, jest na tyle duże, że będę mogła płacić innym ludziom za wykonywanie tej pracy. I tak mniej więcej tworzą się stanowiska pracy. Na przykład nie spotkałam się z jakimiś takimi firmami, które robią remonty domów. Większość takich prac ludzie robią indywidualnie, a prawdopodobnie to dlatego, że jeżeli ja ten remont robię, to pieniądze, które dostaję, nie są wystarczająco na to, żebym mogła zatrudnić komuś i jemu płacić te pieniądze. I bardzo wiele na przykład firm budowlanych, e, robi również, mm, remonty. To znaczy oni nie robią w tym sensie, że oni remontują w środku domu, ale oprócz tego, że budują domy, wolno, nowe domy zupełnie na nowych działkach, to również ludzie ich zatrudniają do tego, żeby dobudować pokój do istniejącego domu, czy żeby dobudować garaż, czy postawić piętro, y, w domu jakiekolwiek. To są prace, to oni to wykonują. I zwykle takie firmy budowlane wówczas zatrudniają pracowników, ale oni zatrudniają pracowników indywidualnych, nie tak, że zatrudniają ich na pensję, tylko konkretnie na dane dzieło. Zatrudniają wtedy na przykład murarzy czy stolarzy do zbudowania tego domu czy tamtego domu. Czasami mogą być oni na pensji, ale takich one nie są zbyt duże. Większość prac związanych w domach, tak jak remonty kuchni, zwykle robią to ludzie indywidualnie. Bardzo często stolarze zakładają sobie swój zakład stolarski, budują kuchnię i wówczas idą i tą kuchnię instalują komuś.
i mogą zatrudnić kogoś, ale większość tego rodzaju prac to ludzie się indywidualnie zatrudniają. Są takie przypadki, bardzo wielu Włochów przyjechało tutaj do Australii i był na przykład spawaczem i zaczął spawać. Dostał tyle kontraktów do spawania, do robienia rzeczy, że nie dawał rady, więc szukał innych spawaczy, tworzył grupę i tak powoli potem tworzyła się z tego firma. Tak samo tutaj może być. Jeżeli ktoś jest świetnym sprzedawcą i potrafi znaleźć wielu klientów, którzy zechcą malować domy, a nie będzie potrafił sam, nie, nie będzie w stanie sam tych domów wymalować, to wówczas może zatrudniać malarzy. I tak się tworzy rynek i tak powstaje praca. Jest cały sektor zawodów, w których nie ma dużych zakładów pracy. To są właśnie przy remontach malarze. To wszystko są zwykle indywidualni ludzie, ogrody, jakiekolwiek remonty czy do, budowanie płoty są bardzo popularne, ponieważ każdy musi mieć dom ogrodzony płotem. Te płoty często się psują, więc są, jest bardzo dużo ludzi, którzy takie płoty robią. Koszenie trawy w ogrodach. Dentyści, lekarze zwykle pracują prywatnie. Tylko państwowe szpitale zatrudniają dentystów, czy dentystów nie zatrudniają, bo u nas nie ma w szpitalach dentystów, ale lekarzy zatrudniają państwowe szpitale. Szpitale prywatne nie zatrudniają lekarzy, tylko szukają. Szpital prywatny musi walczyć o lekarza, żeby dany lekarz zechciał przyjść do jego szpitala. I lekarz, przychodząc do szpitala, nie dostaje żadnej pensji od szpitala, tylko pacjent płaci lekarzowi i pacjent płaci szpitalowi. Tak ten rynek wygląda. To jest rynek, który sam się tworzy. I można tutaj przyjechać i można sobie samemu stworzyć pracę. Ja już kiedyś wspominałam, że jak ja przyjechałam i jeszcze nie znałam języka angielskiego, nie było pieniędzy, trzeba było jeść i poszłam sprzątać. Nie miałam pojęcia, jak z tymi ludźmi się dogadać. Ja pisałam tak, jak słyszałam, przetwarzałam to potem, żeby te adresy znaleźć i jakoś na migi się do, dogadywałam. W późniejszym czasie wymyśliłam sobie, sama sobie wymyśliłam, bo zauważyłam, że ludzie nie znoszą prasować, że będę prasowała, wtedy będę mogła brać to prasowanie do domu i w domu robić. I przez długi okres czasu to robiłam i potem, jak znalazłam już pracę w swoim zawodzie, mój, moja pierwsza praca to była Departament Rolnictwa, ale to był tylko kontrakt, trzy miesiące.
trzymiesięczny i żeby utrzymać siebie i swoją rodzinę i nie stracić domu, to sobie wymyśliłam prac-, prasowanie. Świetnie na tym można było zarobić. Oni bardzo dużo płacą za prasowanie i cały czas widzę w gazetach, że to istnieje. Ale ja nie byłam w stanie w sumie kogokolwiek zatrudnić na długi okres czasu, dlatego że to prasowanie płaciło tylko tyle, że wystarczyło mi na moje potrzeby. Można sobie robić, to mi, to mi dało taki okres przejściowy, zanim znalazłam pracę w swoim zawodzie. Ja skończyłam technologię żywności, a w sumie nigdy w tej technologii żywności nie pracowałam, ale znalazłam pracę jako chemik. I od tej pracy zaczęłam. Jak raz weszłam i pracowałam jako ten chemik, potem już przez siedem, osiem czy dłużej lat prowadziłam całe laboratorium, ale musiałam mnóstwo rzeczy się nauczyć, ponieważ ja tylko znałam teorię chemiczną, a zostałam postawiona do laboratorium, w którym były maszyny, o których ja nigdy nie słyszałam. Tam był gaz, chromatograf gasowy, były spektrometry. Wówczas na, w Polsce na studiach w ogóle o takich maszynach nie, nie słyszałam, a mowy nie było, żebym nawet zobaczyła. Strach był potworny, bo stanęłam wśród tych wszystkich ogromnych urządzeń. To było bardzo duże laboratorium i nocami potem siedziałam i z książek angielskich douczałam się, jak to obsługiwać, jak to robić. Jakoś sobie poradziłam, po iluś latach się nauczyłam, ale to był ciężki okres i ja mówię, i dopóki nie weszłam jako ten chemik, to przez ten okres przejściowy pomagałam sobie w ten sposób, że sobie zorganizowałam pracę jako prasowanie. Ja potem jeszcze, jak zaczęłam pracować jako chemik, jeszcze cały czas część tego utrzymywałam jako dodatkowy dochód, a oprócz tego poznałam mnóstwo ludzi, zobaczyłam, jak żyją. Dało mi to wiele kontaktów i tak to wygląda. Bardzo wiele prac trzeba sobie samemu stworzyć, szczególnie pracę przy remontach domów. Nie ma takich zakładów. Zakłady pracy duże, które tutaj istnieją, to są głównie metalowe, stal. Budowanie konstrukcji stalowych do domów, do mostów, dla kopalni. Tego, tych zakładów jest mnóstwo i one zatrudniają bardzo dużo ludzi. Oprócz tego oczywiście wszystkie supermarkety, wszystkie sklepy zatrudniają bardzo ludzi. Jest y, mleczarnia, ale nie jestem pewna, czy ona jeszcze dalej istnieje, ponieważ wszystko zostało scentralizowane i nie wiem, czy nie jest jedna wielka na całą Australię.
Były, było kiedyś dużo zakładów mięsnych, one też się pozamykały, bo zrobiono jedną dużą centralną. Dużo ludzi pracuje w rolnictwie, znowu sami się zatrudniają. Kopalnie zatrudniają mnóstwo ludzi i tak jak kiedyś powiedziałam, kierowców i innych. Dużo Polaków jeździ taksówkami również, ponieważ na to nie trzeba, w tej chwili są G P S-y, jest łatwo się zorientować, na to nie trzeba specjalnie języka angielskiego. A czy to jest lekarz, czy, czy to jest dentysta, czy to inżynier, często trzeba sobie po prostu tą pracę samemu zrobić. Nie zawsze jest tak, że wszystkie prace są zakłady. Trzeba myśleć w kontekście, jak rynek sam się tworzy, co gdybym ja była w tym kraju i miała taki zawód i pieniądze, czy bym stworzyła zakład, ile ludzi mogłabym zatrudnić i czy bym chciała tych ludzi zatrudnić, czy rynek raczej woli zatrudniać sam pojedynczych ludzi. I tak, nie wiem, czy, czy to, co mówię, jest wystarczająco zrozumiałe. Bardzo staram się Wam to przekazać, ale tak to tutaj jest. Tak samo ludzie zakładają sklepy sami. To nie jest tak, znaczy się, jest teren, który jest wyznaczony na teren przemysłowy i ja mając pieniądze mogę pójść i na takim terenie przemysłowym wybudować sklep jako budowlaniec, bo mam pieniądze i wybuduję sklep. Drugi przyjdzie i zobaczy, o, ja jestem świetnym sklepikarzem, to ja wynajmę ten budynek i tutaj zrobię sklep i będę to i to sprzedawać. No i zaczyna sprzedawać i albo mu to idzie i ludzie faktycznie przyjdą i wtedy może zatrudnić więcej ludzi, albo to upada, bo jest na przykład złe miejsce, czy on nie jest dobry, ja-, ja-, jakkolwiek to wygląda. Także jeżeli przyjeżdżamy tutaj do pracy i nie mamy pracodawcy i mamy nadzieję znaleźć pracę często w jakimś zakładzie pracy, często tą pracę trzeba sobie samemu zrobić. I uwierzcie mi, można dużo lepiej zarobić niż pracować u kogoś, bo jak się pracuje u kogoś, to trzeba się z nim podzielić swoimi zarobkami. Jak pracuje się dla siebie, to wszystko, co się zarobi, to się ma dla siebie. Dziękuję serdecznie. Zapraszam do następnych odcinków. Zapraszam do prenumeraty mojego kanału. Ja jestem Hania, pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia.